Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Dzień dobry, dzień dobry. A w sumie to dobry wieczór, bo jak ja to nagrywam, to już jest wieczór, ale wy oglądacie jak dzień, więc dzień dobry. <laughs> Witam Was we vlogmasie numer dziewięć. Za chwilkę wytłumaczę Wam, dlaczego ten vlogmas jest nagrany, jakby zmontowany łącznie z vlogmasem z dnia wczorajszego. Wytłumaczę Wam, dlaczego vlogmas wczorajszy się na kanale nie pojawił, ale to za chwilę. Myślę, że najpierw przejdziemy sobie do kalendarzy adwentowych, dlatego, że jak zauważyliście w, we vlogmasie numer osiem, czyli przed, przed, przed chwilą, Mija nie otwiera swoich kalendarzy adwentowych, a to dlatego, że poszła sobie spać do rodziców Wojtka, dlatego dzisiaj Mija otwiera po dwa okienka w kalendarzu. Mija! Chodź tutaj! Kto będzie otwierał dzisiaj po dwa okienka? O, Mija, kalendarz adwentowy! Kalendarz adwentowy, chodź! <laughs> Ślicznotko moja piękna. Otwieramy kalendarze? Kalendarze otwieramy? Ty masz takie wakacje pod palmami, co? Dobra, Mija, otwieramy kalendarze. Uwaga! Co to jest? Co to mamy? Co to jest? Czemu jesteś taka jakoś mało zadowolona? O co chodzi? Ciesz się! Kalendarz adwentowy! Kalendarz adwentowy! No super, w końcu ogonek zaczął merdać tutaj. Numer osiem i dziewięć dzisiaj mi otwieramy. Co? Gdzie mamy? Kosteczka. Kosteczka, dobra, co? Dobra, teraz drugi. Hop. Pyk, drugi kalendarzyk. Drugi otwieramy. Ona chyba ten woli bardziej. O wiele bardziej się jara, kiedy otwieramy ten kalendarz. Yy, Karolina, jeśli to oglądasz, proszę napisz w komentarzu, gdzie kupiliście ten kalendarz, bo naprawdę jest godny polecenia. Jeżeli ktoś szuka kalendarzy adwentowych, na przykład na przyszły rok dla psiaków, to zdecydowanie polecamy ten, bo naszej psince się podoba. Nie? Dzisiaj w ósemce mamy to takie, to takie bardziej gumowate. Ale to ci smakowało bardzo. Coś takiego jak nasza krówka ciągutka, nie? I dobra, wracamy do tego. Dziewięć mamy tu. Dziewięć, otwieramy. Najgorsze jest to, jak ty się przyzwyczaisz i już później w styczniu nie będzie co otwierać, nie? Proszę bardzo! Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, już ci daję, już. Dajemy. Dziewiątka w drugim kalendarzu. Tu mamy dziewiątkę.
Co ty tak węszysz? Proszę. Ta, ta, dam. O, proszę, tego jeszcze nie było. Popatrz, jakie fajne, już dajemy. To jest bardzo ciekawe. Patrzcie, dzisiaj mamy coś takiego. Proszę bardzo. Mm. Ale jej smakuje, jest cała obśliniona. Dobra, ja ci nie przeszkadzam, zajadaj. Teraz ja otworzę kalendarze na tle mojego ukochanego wzoru. Boże, kocham te poduszki. I teraz przyszła moja kolej na kalendarz z Asosa. Wojtek otwierał wczoraj, dzisiaj będę otwierać ja. I dzisiaj mamy... Chyba to będzie... Uuu, maseczka. Dzisiaj mamy maseczkę. Już z tej firmy miałam kiedyś maseczkę i była naprawdę całkiem spoko. Teraz dziewiątka w Rituals. W okienku numer osiem mamy coś uniwersalnego, ponieważ do włosów oraz ciała. Jest też napis sport, więc możemy się domyślać, że jest to męski kosmetyk. I powiem Wam, że też powąchałam i zapach utrzymał mnie tutaj w przekonaniu, że jest to kosmetyk męski, także coś dla Wojtka dzisiaj. I dziewiątka w Nyksie. O, mamy znowu coś y, z takim... O matko, jakie piękne opakowanie. Czekajcie, bo... O, wyostrzyło się. Piękne opakowanie, takie holo. Świetnie wygląda. I co my tutaj mamy? Czekajcie, wiecie co, bo przez podgląd nie widzę, zaraz doczytam i Wam powiem. Dzisiaj w Nyksie mam również olejek do ust, tak jak ostatnio. I powiem Wam, że myślałam, że skoro będzie holo opakowanie, to będzie to taki olejek, który ma w sobie drobinki. Ale jest bardzo neutralny, ponieważ jest to olejek o takim różowym zabarwieniu. Chociaż wydaje mi się, że troszeczkę holo tutaj widzę. Nie wiem, to zobaczę już, jak będzie wyglądał na ustach w świetle dziennym, ale bardzo spoko. Ostatni olejek bardzo przypadł mi do gustu, więc zobaczymy, jak będzie z tym. Mam coś dla Ciebie.
Tak?
W dzisiejszym kalendarzu, tak, dla Ciebie.
Dla mnie było?
Męski kosmetyk. Uniwersalny, masz, wiesz, do włosów, do ciała, do stóp, do podłóg, do samochodu.
No powiem ci, ale ten, ja ostatnio, znaczy ostatnio, już przez długi okres czasu w ogóle te wszystkie produkty, które są do wszystkiego, czyli na przykład żel do mycia ciała, twarzy, włosów, co, to ja tego nie, nie ten.
<laughs> Żartuję. Masz, masz każdy kosmetyk od czegoś.
I kiedyś ja tego używałem, nie?
Kiedyś tak było, tak.
Kurwa, jednym kosmetykiem potrafiłem umyć, tak jak mówisz, samochód, siebie, podłogę, nie?
Nauczyłeś... Dobra, ale nie no, przestań. Nauczyłeś się używać toniku na przykład.
No.
Teraz Wojtek w ogóle cały czas używa toniku. No, jestem z ciebie naprawdę dumna.
Właśnie dzisiaj się nakremowałem, nawilżony jestem nowym kremem ostatnio dostanym.
Dobra, zapraszam cię do kalendarzy dzisiaj.
Mhm.
Dzisiaj naprawdę jest rzecz, która mi się podoba. Którą, no, podoba mi się ta rzecz. Myślę, że będziesz...
Dzisiaj jest dziewiątka?
Tak.
Nie ma.
Jest, jest.
Tu!
A. <laughs>
Kurwa, stojące, a nie, przy, nie przytwierdzone. To chyba coś było zmieniane tutaj.
Nie, nie, nie.
Czyli to jest coś do ubioru. sto procent.
Jesteś po prostu, jakby powiedzieć to, idealnie przygotowany do tego, żeby to założyć.
Co to jest? Piżama! Kurwa. Nie mam piżamy żadnej. Ciasteczkowe?
Na odwrót. Na odwrót!
No wiem, że na odwrót. You want piece of me? Ha! Jest fajne!
Spodenki jeszcze.
No widzę, są, no.
Spadły ci. Proszę. Taki klasyk świąteczny. Piękny, co?
Zajebiste. Super.
Dlatego mówię, że jesteś idealnie przygotowany do tego.
Ale widzisz, jak ja wszystko wyczajam? Że tu to, tu to?
Wojtek, mam pomysł.
No.
Weź tak się teraz przebierz, to chcę zobaczyć, jak wyglądasz.
Dobra, super, fajne. Przyjemne to jest. Nawet takie gacie fajne, nawet można z tym spać, bo ja lubię takie...
No to...
Nie lubię takich, wiesz...
<laughs> Nie, fajnego, w gacie można w tym spać, nie? Zajebiście. I ona... <laughs>
Tylko koszulkę ściągam, bo ja w koszulce nie śpię nigdy.
No to musisz zacząć.
No, nie, w koszulce nie...
Albo rano sobie zakładać na przykład.
No tak, ale na przykład tak po, po, po wieczorku, po kąpieli mogę sobie zakładać, nie?
No to super.
Bardzo dziękuję. Fajne te prezenty są. Ciekawe, co tam jest jeszcze.
Bardzo fajne rzeczy.
Kapcie mi kupisz? Nie mam kapci takich.
Nie ma kapci tam. Nie chcę, żebyś popełnił ten sam...
Kurwa. W trzynastce są kapcie.
Nie, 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 nie.
sto procent.
Nie chcę, żebyś popełnił ten sam błąd i...
No to kup mi lepsze kapcie, nie takie zadychę.
W poprzednim vlogmasie, we vlogmasie numer osiem, który jest już na kanale, mówiłam Wam o tym, że ciężko jest mi nagrywać i tak naprawdę z roku na rok jest, mam wrażenie, coraz gorzej z tym nagrywaniem, bo teraz mam tak, że pracuję dosyć długo, mam długie zmiany, przez co też czasu na nagrywanie jest zdecydowanie mniej. Więc postanowiłam, żeby nie zakończyć tego vlogmasu tylko na otwieraniu kalendarzy, bo jak to zmontowałam, zobaczyłam, że mamy tylko kalendarze, to się przeraziłam. Postanowiłam, że skorzystam z Waszych pytań, które zadawaliście mi na Instastory, które Was prosiłam na początku vlogmasu. Także poodpowiadamy sobie dzisiaj na pytanka i mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się spodoba. Więc pierwsze pytanie. Jakie plany na Sylwestra? Więc planów na Sylwestra tak naprawdę nie ma, bo jesteśmy w takiej, można powiedzieć, kropce. Nie wiemy, co robić, nie wiemy, co będzie, może się wydarzyć wszystko i nie wiem, czekamy na decyzję rządu, co będzie z, co będzie z Sylwestrem. Prawdopodobnie imprez żadnych nie będzie, więc zobaczymy. Ale pewnie będzie Sylwester, jak w większości spędzonych w domu. Czyli oglądanie pewnie T V N, Polsat czy coś. Zobaczymy. Ulubione danie wigilijne.
Moje ulubione danie wigilijne to zup, zdecydowanie uszka z barszczem. Kocham po prostu od dzieciaka, uwielbiam uszka z barszczem. E, a zaraz po uszkach z barszczem myślę, że pierogi. Pierogi ze śliwkami. O Boże, nie mogę się doczekać pierogów ze śliwkami mojej mamy, są najlepsze na świecie. Zawsze się z moim, Dawid, z moim Dawidem, z moim bratem, zawsze się o te pierogi bijemy, bo oboje lubimy strasznie. Jesteś na bieżąco z jakimiś YouTube'owymi dramami, czy nie obczajasz takich rzeczy? To jest tak, teoretycznie nie obczajam, bo jeżeli są filmiki e, nagrywane na YouTubie stricte o jakiejś dramie, to raczej w to nie wchodzę, no chyba że jest jakaś super ciekawa drama, no to, to coś tam wejdę, posłucham. E, czasami do makijażu, wiecie, puszcza się takie po prostu jakieś gadane filmiki, żeby coś leciało w tle, ja tak przynajmniej mam. Ale jest taki kanał w ogóle Poland, uwielbiam chłopaków i uwielbiam ich serię, yy, czyli prasówki. No i chłopaki bardzo często w prasówkach właśnie omawiają różne tematy, między innymi też dramy. I nie wiem dlaczego, ale ja tę prasówkę uwielbiam oglądać i oglądam każdą, która wyjdzie. Oni też nagrywają w ogóle reaguje i wtedy właśnie reagują na różne dramy, to wtedy raczej tego nie oglądam, chyba że jakiś tytuł mnie przyciągnie czy coś, ale tak to te prasówki oglądam, a tam dramy się pojawiają, więc można powiedzieć, że czy jestem na bieżąco? Nie, ale czasami obczajam, nie powiem, że nie. Czemu Wojtek nie zasłużył na kalendarz? Tak, na początku vlogmasu dwa razy powiedziałam, że Wojtek nie zasłużył na ten kalendarz, który mu zrobiłam. Oczywiście to było w formie żartu. Ja robiłam ten kalendarz z wielką radością i czy stwierdzam tak na serio, że Wojtek na to nie zasłużył? Wiecie, czasami Wojtek ma swoje charakterki i wybiera na przykład granie niż spędzenie wieczoru ze mną, ale uważam, że mimo wszystko jest dla mnie ogromnym, ogromnym wsparciem i bardzo dużo dla mnie robi, więc zdecydowanie na ten kalendarz zasłużył. Zdecydowanie. A to był taki żarcik. A co? Powkurzać też trzeba. Jakie zapachy od Yankee Candle polecasz? Zdecydowanie moim ulubionym top, top zapachem jest Winter Wonder. Ja mogłabym go palić non-stop, po prostu cały rok. I drugim zapachem, który odkryliśmy z Wojtkiem, z Wojtkiem i bardzo nam się spodobał, jest to zapach typowo świąteczny Glittering Star. I jest świetny, naprawdę świetny, taki zimowy, świąteczny. Boże, naprawdę mega musicie to powąchać. Jakie tradycje świąteczne najbardziej lubisz? Ehm, najbardziej, no to zdecydowanie moją ulubioną tradycją to jest dwanaście potraw na stole. E, ja uwielbiam jeść, ja sobie nie wyobrażam, żeby było mniej niż dwanaście. E, zawsze tak byłam uczona od małego. E, moja babcia zawsze jak przygotowywała Wigilię, było dwanaście potraw i koniec. Tak jak właśnie tradycja nakazuje. No a odnośnie tradycji, której nie lubię, to zdecydowanie mogę tutaj powiedzieć, że dzielenie się opłatkiem, składanie sobie życzeń. Jest to coś, czego nie cierpię. Wiem, że to jest takie, wiecie, szczerze możecie komuś powiedzieć, co życzycie od serca, ale dla mnie ogólnie nie mam problemu ze składaniem życzeń, urodziny, cokolwiek, ale jakoś dla mnie ten czas świąteczny, składanie życzeń w Wigilię jest takie, nie wiem, sztuczne, nie potrafię. Chciałabym najchętniej powiedzieć wzajemnie, ale nie, nie wypada, prawda? Rodzinie. Dajcie znać czy w, w komentarzach, czy wy też tak macie, że nie lubicie składać sobie życzeń w Wigilię i dzielić się opłatkiem.
Później zawsze szczęka boli od uśmiechania się. Ciocie wyściskają, nie? <laughs> Jakie masz plany na przyszłość? Nie lubię rozmawiać o planach na przyszłość. Wolę mieć to w głowie i nie dzielić się zbytnio z ludźmi o tym, dlatego że my możemy sobie przyszłość zaplanować, nawet niedaleką przyszłość, ale życie tak naprawdę samo pisze swój scenariusz, więc myślę, że nie warto planować, a tym bardziej się w ogóle swoimi planami dzielić, bo to wtedy to już w ogóle nie wypala. Ym, więc to, co mogę powiedzieć w niedalekiej przyszłości, to to, że chcę wyjść za mąż. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że się to uda i, i zbyt się wszystko nie pokomplikuje, bo wiadomo, jak teraz mamy, jak jest, jakie są tematy ślubów, jak to wszystko wygląda i wesel. Jest też tutaj pytanie, czy jestem już po ślubie, więc jeszcze nie. Ślub mamy mieć planowo w przyszłym roku. Co z tym będzie, to zobaczymy, co się wydarzy, bo teraz tak naprawdę niczego nie można być pewnym i my z Wojtkiem też mamy bardzo mieszane uczucia. Ja osobiście mam tak, że mnie ta cała sytuacja stresuje. Nie wiem, co mam robić. Już przeszły mi w ogóle przez myśl takie rzeczy, że może by wszystko po prostu odwołać. No ale też tak naprawdę, jeżeli chodzi o wykonawców, mamy popłacone zaliczki, więc pozostaje nam tylko po prostu czekać do tego przyszłego roku i patrzeć, co się dzieje. <laughs> Zobaczymy, no ewentualnie po prostu będziemy zmuszeni do tego, żeby zrobić mały, mały ślub, tak, małe, małe wesele. Ale powiem wam, że patrząc na to, co wszystko, co się dzieje na świecie, to ja zaczęłam sobie myśleć, kurczę, dobra, ja po prostu chcę już być tą żoną i tyle. I już nie chcę robić tego dużego wesela, już nie chcę, już po prostu nie wiem, nie chcę się tym wszystkim stresować. Więc pozostaje nam tylko czekać. No. Tyle, co mogę powiedzieć, to to, że na razie ślubu nie, odwoł- nie odwołujemy, ślub będzie. Mam nadzieję, trzymajcie kciuki, bo bardzo bym chciała, żeby wszystko poszło po naszej myśli. Nie wiem, co mam powiedzieć, strasznie zaczęłam się stresować, jak zaczęłam o tym mówić. Masakra. Dobra, słuchajcie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego vlogmasu, jednego i drugiego, bo pojawiły się w tym samym dniu. Dziękuję wam bardzo, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. A my widzimy się jutro, jak zawsze, o godzinie szesnastej. Do zobaczenia.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.